Jezu, zostaw tę kamerę w spokoju. Nie ruszaj tej kamery, bo się znając życie spitoli tutaj. No, czekajcie, podgląd na Twitchu. O Jezu, Filip pierwszy, co jest? Co się stanęło? Skąd to zwątpienie? Witaj Antek, witaj yy, Filip. Jasno, że możesz. Czekajcie, ja zegarek zdejmę, bo zaraz stracę rękę. Eee... Przepraszam bardzo, ale what the fuck? No dobrze, moi drodzy, widzimy się za ewidentnie chwilę. No szlak.